Witamy Was w kolejnym już odcinku na naszym kanale Tripology, gdzie tylko Zuza wie, co się wydarzy.
Sebastian ma dzisiaj urodziny. <laughs> Thank you.
Wow. Najważniejsze to dobrze zacząć urodziny, a że Zuza wie, co lubię, to zaczynamy ten dzień od naleśników, za którymi bardzo tęskniłem. Pozdrowienia dla mojej mamy, która robi najwspanialsze naleśniki na świecie. Zabieramy się za jedzenie, zanim wystygną.
Ciekawostka krajoznawcza. Do zestawu 4 pancake'ów dostałam 2 jajka. Można było sobie wybrać, w jakiej postaci się chce. Ja wybrałam jajka w koszulce. No i faktycznie są. Tylko nie wiem, w którym momencie mam je zjeść.
Jak zwykle naszą wycieczkę zaczynamy od pierwszej stacji White Plains. To jest to nasza taka trochę baza wypadowa gdziekolwiek. Później jedziemy do Nowego Jorku, bo jak się właśnie dowiedziałem, Zuza kupiła mi bilety na mecz baseballa na Yankeesów, więc będziecie z nami na meczu. Dzięki, kochanie. No i z tej okazji idziemy jeszcze kupić mi czapkę, bo zostawiłem swoją w Polsce, jako że była trochę przetyrana. Udało nam się kupić czapki, jak widzicie.
Jesteśmy gotowi na mecz.
No i teraz czekamy już tylko na pociąg, który nas dowiezie w okolice stadionu.
I będziemy mieli jeszcze jakąś godzinkę wolną, więc postaramy się spełnić kolejne marzenie Sebastiana w jego dniu urodzin, czyli Bronx na Bronxie.
Bronx na Bronxie.
<laughs>
<laughs> Wysiedliśmy właśnie na Bronxie, na stacji Melrose. Idziemy poszukać tego piwka legendarnego, żeby spić Bronx na Bronxie. No i pokażemy wam też, jak wygląda sam Bronx. No poza tym sami się dowiemy, bo jeszcze wcześniej tutaj nie mieliśmy okazji nawet się przejść, więc zobaczymy w drogę.
W zeszłym roku pracowaliśmy z chłopakiem z Florydy, który powiedział nam, co znaczą buty wywieszone na przewodach lub na drzewach.
No i wygląda to mniej więcej tak, że różne marki butów odpowiadają konkretnym rodzajom narkotyków, które możecie dostać w danej okolicy. Piwko udało nam się znaleźć dość łatwo, trochę ciężej było z lokalem na jego wypicie, wyobrażałem sobie to, że usiądziemy na spokojnie w jakimś parku, no a musieliśmy się chować przed wielką ulewą, która się pojawiła dosłownie w 3 sekundy i
No. Całe szczęście wzięłam ze sobą parasolkę z domu.
brawo.
Tak. <laughs> Nie jesteśmy aż tak bardzo moksi, jakby mogło być.
<laughs> No właśnie, i schowaliśmy się tutaj pod jakimś daszkiem przy budowie, więc chyba tutaj skonsumujemy do końca piwko i idziemy na mecz. Mamy nadzieję, że się w ogóle odbędzie, bo przecież sam stadion nie jest zadaszony.
Bronx na Bronxie. Chwilkę popadało, no i wyszło słońce, więc spieszymy się teraz na mecz, żeby zdążyć jeszcze nagrać trochę stadion, zanim wejdziemy na trybuny. A teraz teleportujemy się bezpośrednio na stadion Yankeesów. Okay. Wracamy już pociągiem do domu. Bronx wywarł na nas naprawdę fajne wrażenie, bo jest trochę tak z filmu, trochę tak zaściankowo, trochę tak ponuro, ale ma coś w sobie ta może nie najbogatsza dzielnica Nowego Jorku. Więc jeszcze pewnie tam wrócimy, jak będziemy mieli więcej czasu, żeby pochodzić. W dzień w ogóle nie czułem się, żeby było tam jakoś niebezpiecznie, jak niektórzy mówią, a w nocy może gorzej, więc jeżeli chcecie zwiedzać, to polecamy w dzień. No ale teraz powiemy wam głównie o tej najważniejszej atrakcji dnia, czyli o meczu Yankeesów i co nam się podobało i co nam się ewentualnie nie podobało.
Podobało nam się to, że oczywiście wygrali. Gratulacje.
Tak jest.
I zaczniemy od tego, co nam się nie podobało, bo to jest jeden główny minus tak naprawdę. Chodzi o to, że nie sprawdziłam wcześniej regulaminu stadionu. I to jest nauczka i dla nas, i dla was, mamy nadzieję. Chodzi o to, że nie mogliśmy wnieść GoPro.
Ani sticka, uchwytu od GoPro, komunikat.
Ani sticka, ani...
Okej, dojeżdżamy do domu. No poza tym, że nie mogliśmy tego wnieść i musieliśmy szukać szafek po 15 dolarów, żeby zostawić nasz sprzęt, no to co nam się podobało w takim razie? Cała reszta.
<laughs> W sumie tak.
<laughs>
Cała oprawa meczu była niesamowita. Pierwszy raz byliśmy na meczu baseballu i nie było to wydarzenie typu siedzenie na miejscu i oglądanie boiska.
No bo trwa to 4 godziny, więc ogólnie zwiedziliśmy cały stadion, który jest naprawdę ogromny. Jest ogromne zaplecze gastronomiczne. No ceny są trochę może tego jedzenia takie sobie, no ale to jak wszędzie.
Jak na każdym stadionie, no my kupiliśmy hot doga za $5, piwo za $5.
Na pewno polecamy wybrać się na takie wydarzenia. My jeszcze mamy w planach koncert, ale to już w jakiejś odleglejszej przyszłości. No i w tym odcinku to wszystko. Sprawdzajcie regulaminy, jak będziecie jechali na jakieś wielkie wydarzenie masowe, żeby was nie zatrzymali na bramce. Chodźcie na takie wydarzenia, bo to jest na pewno fajne doświadczenia. No i oglądajcie nasz kanał. A tymczasem my spadamy spać, bo już jest trochę późno, a jutro wstajemy rano do pracy. Trzymajcie się, cześć!